Jestem dowódcą skoku. To co? Kogo obrabiamy? Łapiecie?
O tak. O tak. O tak. Pociąg. Są tu.
Nie mam broni, ale mam tarczę.
Ja też nie.
Mam Mozambika.
Uciekam.
Gonią tego naszego. Kurde, tylko Mozambika mam. Co teraz?
Jakiś typ spadł, jest obity. Idę go dobić.
Mam tego sztandar.
Dobra.
Masz gdzie go odrodzić tam?
No, muszę lecieć tam na górę. Lecisz do mnie?
No strzelają do mnie, ale lecę. Mam tylko Mozambika. Ktoś mnie goni chyba.
Dawaj tu.
Spadłem, kurde. Gdzie tu jest? Prawie leży. Leży. Ale dostał pięknie, zeskoczył na dół. Jest tu.
Jeden leży?
Dobry.
Dobry.
Wszyscy.
Dobra, potrzebuję broni, bo się wystrzelałem z amunicji.
Możemy pociągiem podjechać. Nie będzie ruszał.
Pad mi się rozładował.
No,
Dobrze, dobrze, że teraz, a nie jak się walczyliśmy.
Gdzie są? W tunelu.
Na tunelu. To dawaj linką na nich.
Czekaj, jeszcze tylko życzę do, do, do ten lecę.
Są tu na dole. Dawaj tu.
No lecę.
Kurwa, spadłem! Ale to zjebałem.
Lecę tam, gdzie ten nasz. Albo po drugiej stronie lepiej, bo strefę będę miał.
Tu, tu jest.
Są na dole jeszcze tu, czy nie?
Nie, właśnie nikogo nie widzę.
Tam pełno deadboxów jest.
Ale granaty lecą.
Idę po te boksy. To są trzy fioletowe.
Spójrz na mapę. Następny pierścień jest daleko.
No pinguję, że tam...
Ma tam kogoś?
Nie. No i co ja? Mogę tylko ulta rzucić tu. Tu.
Leży.
Jeden?
Tak, jeden, dojebałem go.
Teraz ult nie pomoże mu.
Kurwa, twój ult. Czy ja wiem, w sumie to nie taka zła.
Tam są już.
Są tam?
No.
Ma niebieską tarczę.
Dostał sześćdziesiąt... Na życie już dostał.
No, bo ja mu zbiłem czterdzieści tarczy.
Na siedemdziesiąt. O, już z drugiej strony dostaję.
No.
Teraz jesteśmy w samym środku burzy. Ja stąd spierdalam. Od razu i tu idę. Przejdźmy naokoło, dawajcie tu.
Nie dam rady.
Zdążymy jeszcze?
Nie, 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 nie mamy szans.
No to tu przy skałach.
Ale tu jesteśmy bezpieczni.
Tak?
A, miałeś się nie wychylać.
No, ale wszyscy i tak już dropa zrzucił i tak widzieli, że tu jesteśmy.
O kurwa. Ja pierdolę, widziałeś to? <laughs> Postawię linkę, co? Na ten budynek.
Oni jadą na lewo, chyba na nich jadą.
No, to dawaj, dawaj, wbijamy.
Chodźmy w tym kierunku.
Ja tu się schowam za tą skrzynkę. Ja, zostań tu za tą skrzynką, to jest dobra miejscówka, poczekajmy. Jak, jak tam od nich ktoś padnie, to wtedy wbijemy.
Tak zrobiłem.
Ja tam nie jadę.
Ten już poleciał.
Dopóki nikt nie padnie, to nie jadę.
Klepią się, dawaj.
No.
Tu jest. Leży. Został Pathfinder tu na dole.
Wiem, widzę.
Idę w idę w niego. Dwóch jest. O kurde. Nie wiem, czy mnie gonią.
Pathfinder na strzała.
Tarcza ładuje.
Pathfinder leży.
Ja jednego powaliłem, ale chyba go podnieśli.
Nie.
Dawaj, wbijajmy tu.
Dobra, dobiłem Pathfindera.
Leży. Tu, tu ma fioletową. To kto jeszcze został? Tu jeden koleś leży. Zabiłem go. Skąd?
Kurwa, dawaj go, jest na strzała! Help me!
Ale skąd?
No tu, podnosi się.
W środku?
Jest! Wow, dobił go nasz, ogarnął w końcu. Oh.
Ja tu na zewnątrz biegałem.
Ja nie schodziłem w ogóle z tego, z dachu.
Ja tam wbijam, a tam dwóch przy dronie się leczy. <laughs> I ewakuacja.
<laughs>
Tak we dwóch się na mnie spojrzeli równo. <laughs> Mówię, oj. Ty zobacz.
Czy to była druga wygrana z <laughs> dziewięćset siedemset, jak równo.
Jakie liczby mamy fajne, co?
<laughs>
No. Ja pierwszy raz coś takiego widziałem.
Przecież to jest niemożliwe. No.